Centralizacja Unii coraz bliżej. Jutro sprawdzian dla nowego rządu. Czemu ma służyć fala dezinformacji na temat mediów publicznych? Premier Donald Tusk zapewniał w expose, że nie da się ograć w Brukseli.
Czy przedstawicielka rządu Donalda Tuska e, powinna mm, zgłosić wniosek o e, przedyskutowanie tej kwestii?
Wprowadza się w istocie do całkowitego podporządkowania naszego kraju Brukseli. Ta Bruksela w tym wypadku nazywa się także Berlin.
Ekipa, która odpowiadała za oddanie śledztwa Rosjanom, teraz zlikwidowała podkomisję smoleńską. Decyzja rządu Tuska cieszy kremlowskie media.
Przed wyborami jednym z pomysłów miało być rozdzielenie funkcji ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego. Po wyborach pomysł jakoś się rozmył, a Adam Bodnar jest i ministrem, i prokuratorem generalnym.
O wojnie psychologicznej jako koncepcji na przejęcie mediów Krzysztof Nowina-Konopka.
Jesteśmy tu, bo od lat to państwo wybierają telewizję publiczną, a w ostatnich dniach tak mocno nas wspieraliście.
Więc powinno być.
Dużo osób starszych patrzy na tą telewizję, dużo osób młodych też patrzy, żeby zobaczyć, co się w ogóle w kraju dzieje.
Media publiczne są potrzebne, w ogóle media są potrzebne i ludzie, myślę, że tego potrzebują, takiej prawdy, która powinna do nich docierać.
To zobaczmy tę prawdę.
Tusk niedawno obiecywał także dwudziestoprocentowe podwyżki, ale gdy rządził, takich nie było.
Deutschland. Zu regieren war ein Segen nicht nur für Deutschland.
Pożar składowiska niebezpiecznych niemieckich chemikaliów w Przylepie przez dwa dni gasiło prawie czterystu strażaków. Pożaru można było jednak uniknąć. Sąd już trzy lata temu kazał władzom Zielonej Góry usunąć odpady. Miasto rządzone de facto przez Platformę Obywatelską tego nie zrobiło.
To kłamstwo. Prezydent miasta Janusz Kubicki to bezpartyjny samorządowiec, a przewodniczący Rady Miasta jest z PiS.
To rząd Zjednoczonej Prawicy zablokował możliwość wwożenia do Polski niebezpiecznych odpadów.
Z tej strony mamy rządy Platformy Obywatelskiej i P S L u, a tu są rządy PiSu. Prawie czterokrotny wzrost przywiezionych odpadów do naszego kraju.
Dziękuję bardzo. Andrzej Krajewski.